Czy można pozwać swoje liceum o to, że źle wyliczyło średnią ocen? W Polsce? Niekoniecznie. Ale za to w Stanach Zjednoczonych jak najbardziej. Dzisiaj jest sobota, 29 maja i jest to kolejny odcinek wyzwania majowego, który prowadzę razem z Justyną, jak mówić do kamery. W Polsce oceny mamy w miarę proste. Skala 1, 6, tak, mamy oceny, dodajemy, dzielimy przez ilość przedmiotów, koniec, obliczona średnia. Ale w Stanach Zjednoczonych to już nie jest takie proste. Między innymi dlatego, że niektóre przedmioty mają inną wagę, czyli nie jest to 1 do 1. Już nie mówię o tym, że skala jest od 0 do 4, bo to tak naprawdę nie ma znaczenia. Równie dobrze mogła być 1 do 6. Chodzi o to, że jeżeli jest przedmiot, który jest na poziomie rozszerzonym, u nich się to nazywa Advanced Placement albo AP, są to przedmioty, które są prowadzone tak jakby były na studiach, czyli bardziej zaawansowane. Dlatego dostaje się za nie więcej punktów. I powiedzmy, że ten przelicznik jest 1,2 dla równego rachunku. Czyli mamy osobę, która otrzymuje maksymalną ocenę, czyli u nas byłaby to piątka, u nich jest to czwórka, 4 punkty. I te 4 punkty nie ważą 4, tylko ważą 5, no bo 4 razy 1, 2, no to daje nam 5. Co oznacza, że potem jest to zupełnie inaczej wychodzi przy obliczaniu średniej. I nie wiem, czy pamiętacie ten film, który cyrkulował jakiś czas temu o pewnym prawniku, który płacze. I am not a cat!
I'm here live. I'm not a cat.
Ten sam sędzia w zeszłym tygodniu rozpatrywał pozew młodej dziewczyny, która pozwała swoje liceum o to, że nie była pierwsza, tylko trzecia, jeśli chodzi o średnią. Nie ma znaczenia, czy miała rację, czy nie miała racji. Dla nas. W ogóle. Ale pozwała swoje liceum i nie była pierwszą, która to zrobiła. Jeszcze do tego w Teksasie jest coś takiego, że osoby, które mają najwyższą średnią w danej placówce na koniec roku, mają prawo do studiowania na Uniwersytecie Stanowym za darmo. A jak sobie przypomnicie ten odcinek, gdzie mówię o uniwersytetach, link znajdziecie o tam, no to zobaczycie, że takie studiowanie, rok bezpłatny, znaczy rok bez opłat za studiowanie, to jest kupa kasy. To jest raz. Druga sprawa jest taka, że uczelnie zwracają uwagę na tą średnią. Tutaj z boku jest profil studenta. Jak wyglądało to na UC Davis. Widzicie tą średnią? Jest średnia weighted i unweighted, która wyraźnie pokazuje, że część ich uczniów miała powyżej maksymalnej wartości 4 na swoich podaniach o przyjęcie. Dlaczego? No właśnie te przedmioty AP. U nas czegoś takiego nie ma, co tak naprawdę bardzo upraszcza sprawę. No dobra, to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro.